W świecie Age of Sigmar nic nie dzieje się bez echa. Plotki, szepty i niepokoje krążą między mieszkańcami miast, a każda z nich może być początkiem czegoś znacznie większego. W Soulbound nazywamy to siecią pogłosek, obaw i zagrożeń. Ta sieć to puls świata, w którym żyją bohaterowie. Dzięki niej mistrz gry może pokazać, jak rzeczywistość wokół drużyny zmienia się i reaguje na ich działania albo na ich bezczynność. Pogłoska to zwykła plotka, historia przekazywana z ust do ust, którą większość zignoruje. Może to być cień widziany na murach, dziwny znak w porcie lub opowieść o duchu spacerującym po kanałach. Obawa to coś więcej. To plotka, która nie umarła, rozniosła się. Ludzie zaczynają mówić, że widzieli to na własne oczy. Narasta strach, a miasto drży w niepokoju. A zagrożenie to już nie jest szept ani krzyk. To chwila, gdy strach staje się rzeczywistością, gdy wrota miast trzęsą się pod naporem hord, gdy choroba pustoszy dzielnicę, gdy ludzie znikają bez śladu. Kiedy przygotowujesz nową przygodę lub kampanię, stwórz 5 do 6 pogłosek, jedną obawę i jedno zagrożenie. To twoje narzędzia, siatka wątków, które tętnią wokół bohaterów. W miarę rozwoju sesji gracze odkrywają te pogłoski, obserwują, jak obawy wpływają na miasto i w końcu stają twarzą w twarz z prawdziwym zagrożeniem. Jeden z graczy powinien zapisywać te wydarzenia na karcie drużyny. Dzięki temu pamiętacie, że świat żyje wokół was i zmienia się wraz z waszymi bohaterami. Podczas przerwy między przygodami, gdy bohaterowie zajmują się swoimi sprawami, mistrz gry w tajemnicy wybiera dwie pogłoski i jedną obawę. Te wydarzenia rosną w siłę. Pogłoski stają się obawami, a obawa przemienia się w zagrożenie. Za każdym razem, gdy obawa przemienia się w zagrożenie, rośnie fatum, a to oznacza, że świat staje się coraz bardziej niebezpieczny. Weźmy na przykład miasto Świetlista Włócznia w krainie Akszy, tętniącego ogniem, handlem i pychą jego mieszkańców. Ostatnio jednak miasto ogarnia niepokój. Ludzie zaczynają mówić o istotach, które pojawiają się w snach i wykradają z nich myśli. To sfiranksy, mroczne kotowate byty, które wysysają wiedzę i wspomnienia ze swoich ofiar, pozostawiając po sobie pustkę i szept. Pogłoski. W kanałach ktoś szeptał i miał trzecie oko.
Handlarz przysiągł, że widział kota czarodzieja spoglądającego z dachu wieży. Kapłani Sigmara mówią, że wiedza znika z umysłów uczonych. Obawa. W dzielnicy handlowej kilku mieszczan straciło wspomnienia. Twierdzą, że ostatnie co widzieli, to uśmiechnięty kot z trzecim okiem. Plotki rozchodzą się błyskawicznie. Ludzie przestają wychodzić po zmroku, a straż miejska pali kadzidła błogosławione przez kapłanów Sigmara. Zagrożenie. W podziemiach miasta odkryto Sfiranksa. Złodziej umysłów przenika do domów i pałaców, kradnie sekrety, manipuluje wspomnieniami i wpływa na decyzje możnych. Coraz więcej mieszkańców cierpi na amnezję i szaleństwo. Miasto powoli pogrąża się w paranoi. Drużyna musi odkryć, kto stoi za tym zjawiskiem, odnaleźć Sfiranksa i zatrzymać go, zanim wiedza, wspomnienia i tożsamość mieszkańców staną się towarem sprzedawanym w mroku. Jak widać, pogłoski, obawy i zagrożenia to nie tylko narzędzia, to serce kampanii. To dzięki nim twoje miasto oddycha, rośnie i drży przed nadchodzącym fatum. To sposób, by gracze poczuli, że ich decyzje naprawdę mają znaczenie, bo świat Age of Sigmar nigdy nie stoi w miejscu.